Cześć, witajcie serdecznie, jesteśmy Wacek i Jarek, jesteśmy tutaj po to, żeby jak zwykle zorganizować wam weekend.
Zobaczcie, co dla was przygotowaliśmy.
Dzisiaj dowiecie się, kim tak naprawdę jest Jason Bourne. Pokażemy wam też wirtualne Igrzyska Olimpijskie w Pekinie. A na deser gra stworzona przez Stevena Spielberga, Boom Blox.
Internetowy system dystrybucji gier Steam pobrał statystyczne dane od swoich użytkowników. Dzięki temu otrzymaliśmy przeciętną konfigurację komputera. I tak, najpopularniejszy procesor taktowany jest zegarem około 2,5 GHz, a średnio każdy użytkownik PC-ta ma około 2 GB RAMu.
Najpopularniejsza karta graficzna to GeForce 8800. Dysk twardy ma przynajmniej 250 GB pojemności i pracuje pod Windowsem XP. Co ciekawe, wśród użytkowników było około 2% Polaków, którzy zaniżali średnią.
Zapowiadane na gwiazdkę Gears of War 2 pokazano wreszcie szerszej publiczności i trzeba powiedzieć, że to, co zaprezentowano, po prostu kopie tyłek i mi, i Pawłowi, i prawdopodobnie wszystkim graczom. Gears of War 2 wygląda jeszcze lepiej niż jedynka, przy czym lokustów jest jeszcze więcej, a gra wcale nie traci na płynności. To podobno dlatego, że silnik, na którym stworzono Gears, czyli Unreal 3, jest na bieżąco usprawniany. Ale przechodząc do sedna sprawy, w dwójce szarańcza nie będzie wychodzić tylko i wyłącznie z dziur w ziemi, ale będzie atakować i oblegać całe miasta, uwaga, zapadając te miasta pod ziemię. Nie wiem, jak to będzie rozwiązane, ale po prostu zapowiada się wprost fenomenalnie. W związku z czym, że te miasta będą zapadały się pod ziemię, Markus i jego kompanii zaopatrzyli się w gigantyczne maszyny do walki z między innymi brumakami.
Oprócz tego do czwórki naszych twardzieli dołączy trzech zabijaków, a właściwie troje, bo będzie wśród nich niejaka Maria Santiago, żona Dominika.
Będą też nowe bronie, między innymi trujące granaty i nowe gatunki przeciwników, między innymi coś na kształt szamana, który będzie kręcił się po polu bitwy i wskrzeszał te lokusty, które już pokonaliśmy. Twórcy gry, firma Epic Games, ma bardzo trudne zadanie, żeby przebić jedynkę, ale wszystko wskazuje na to, że im się to uda.
To może być jedna z najbardziej innowacyjnych gier tego roku. Little Big Planet ukaże się wyłącznie na PlayStation 3 przed świętami Bożego Narodzenia i będzie to nietypowa platformówka. Nietypowa, bo nie ma w niej przeciwników.
Są za to bohaterowie, których co ciekawe tworzymy sami. Podobnie zresztą jak cały wirtualny świat. W ogóle Little Big Planet jest jedną wielką, radosną twórczością postaci i bohaterów. Wszystko to wygląda rewelacyjnie, działa w zgodzie z prawami fizyki, bardzo płynnie, bardzo szybko i w bardzo sugestywny sposób. To może być wielki hit, zapamiętajcie ten tytuł, Little Big Planet.
O tym tytule wspominaliśmy już w Gram TV, ale teraz powiemy o nim jeszcze raz, bo wiemy już trochę więcej. Jest czerwiec, do kin wchodzi film The Incredible Hulk, a razem z nim na rynek trafia gra na podstawie tego filmu. Lipa? Niekoniecznie, nic nie jest powiedziane, nic nie jest przesądzone. Wiedzą o tym wszyscy ci, którzy grali już kiedyś w Transformersy. Grę również na podstawie filmu, która okazała się całkiem, całkiem. Miejmy nadzieję, że i tym razem wszystko się uda. Szykuje się niezła jatka na ulicach Nowego Jorku, bo to tam mieszka i pracuje niejaki Bruce Banner, młody chemik, który wlał wodę do kwasu, przez co stał się zielonym monstrum o nadludzkiej sile.
Tak na marginesie, w Hulka w filmie wciela się Edward Norton i to nas bardzo dziwi.
W filmie pojawi się też Liv Tyler, a także Tim Roth. W każdym razie, jeśli obawiacie się, że gra o Hulku będzie kalką tego, co widzieliście, bądź dopiero zobaczycie na kinowym ekranie, to wasze obawy są słuszne, choć nie do końca. Twórcy obiecali, że będzie kilka zupełnie nowych wątków i zupełnie nowych przygód w tej grze. Gra będzie w dodatku, oprócz demolki, jatki na ulicach tej metropolii Nowego Jorku, będzie przeplatana minigrami. W grę o Hulku będą mogli zagrać dosłownie wszyscy, i posiadacze konsol, i posiadacze komputerów osobistych, co oczywiście bardzo nas cieszy. Wrath of the Lich King to kolejny dodatek do World of Warcraft, który zmierza na pecety. Z tej okazji dziennikarze postanowili zapytać twórców WoWa, czy przypadkiem ta gra nie potrzebuje faceliftingu, to znaczy odświeżenia oprawy graficznej. I otóż programiści przyznali, że tak, owszem, potrzebuje jak najbardziej.
I co z tego? I tak Wrath of the Lich King póki co na razie będzie wyglądał tak samo, nie zmienia się nic, późniejsze zmiany też wcale nie są pewne, ale przecież wszyscy wiemy, że nie o grafikę tu chodzi.
Omawianie kolejnych odsłon Pro Evolution Soccer nie należy do najłatwiejszych i najprzyjemniejszych zadań. Zmiany wprowadzane z roku na rok zazwyczaj są kosmetyczne i tylko wytrawny fan serii jest w stanie w lot wyłapać wszystkie nowinki. W przypadku Pro Evo 2008 w wersji na Wii to co inne od razu rzuca się w oczy. Rzecz jasna nie chodzi o design piłkarzy, a sposób sterowania zawodnikami. Trzeba przyznać, że twórcy, opracowując system kontroli przy pomocy Wiilota i Nunchuka, przyłożyli się do swojej roboty. Rzeczywiście jest on innowacyjny, a przy tym niezwykle prosty, choć takie wnioski nasuwają się dopiero po trzech, może czterech rozegranych meczach. Na czym ta nowatorskość polega? Rozgrywka przypomina nieco to, co w przerwach spotkań robią tacy specy od piłki jak Gmoch czy Engel, a mianowicie rozrysowywanie akcji przy pomocy wirtualnego markera. Różnica jest taka, że gracz ma w ręku kontrolery, którymi dryguje swoimi piłkarzami i kreuje wydarzenia na murawie. Za pomocą Wiilota wskazujemy, w którym kierunku zawodnicy mają biec, którędy dryblować, kogo wypuścić w uliczkę, czy też jak dośrodkować piłkę. Precyzja zagrań i skuteczność konstruowanych przez nas akcji zależą wyłącznie od tego, czy potrafimy skoordynować ruchy i czy przypadkiem nazbyt nie trzęsą nam się ręce. Wiilot jest bardzo czuły, przez to o kiks raczej nie trudno.
W Pro Evolution Soccer na Wii najważniejsze jest wypracowanie sytuacji dogodnej do oddania strzału. Jego celność i to, czy piłka wyląduje w siatce, w zasadzie nie jest już zależne od naszych umiejętności, bowiem nie ma tu żadnego wskaźnika określającego siłę uderzenia. Pudłowanie z tak zwanych setek zdarza się tu wyjątkowo rzadko, dlatego wysokie wyniki nie powinny nikogo dziwić. Zaskoczeniem może być jedynie pasja, z jaką Konami przyłożyło się do konwersji tego tytułu. To, co udało się przy okazji tej odsłony gry, napawa optymizmem i sprawia, że już wyglądamy Pro Evo 2009 w wersji na Nintendo szczególnie, z czystej ciekawości.
Sterowanie PES-em przy pomocy Wiilota jest spoko, owszem, ale to raczej taka ciekawostka dropsa. Turniejów w Pro Evolution Soccer na Wii raczej nie będzie.
Ktoś gdzieś napisał, że Pro Evolution Soccer 2008 na Wii to obok Pro Evo na PlayStation 2 jedyne Pro Evo, w które w tym roku warto jest zagrać. Muszę przyznać, że ten ktoś miał rację.
Teraz coś dla graczy pecetowych. Twórcy gry Dungeon Siege przenoszą gatunek action RPG do świata science fiction i tworzą Space Siege. Ale to nie jest jedyna różnica, która różni Dungeon Siege i Space Siege, ponieważ w tej drugiej grze sterujemy nie drużyną, a jednym bohaterem.
Z tym, że towarzyszy nam robot, który wykonuje nasze polecenia, a kiedy trzeba, także walczy dla nas. Sama rozgrywka w Space Siege to klasyczny hack and slash, czyli chodzimy, klikamy myszką i rozwalamy zastępy bohaterów. Samo mięsko, sam miód.
Jason Bourne to postać kultowa. Warty 30 milionów amerykańskich rządowych dolarów superzabójca zyskał rzeszę fanów nie tylko dzięki powieściom Roberta Ludluma, ale także dzięki filmowej trylogii z Mattem Damonem. Teraz będzie jeszcze popularniejszy za sprawą gry, która właśnie ląduje na konsolę. The Bourne Conspiracy to produkcja, która może zawieść miłośników długich, nieliniowych gier komputerowych, ale za to z pewnością spodoba się znawcom szybkiej, ostrej akcji w hollywoodzkim stylu. Gra ma wiele z filmu interaktywnego, w którym akcja toczy się w zawrotnym tempie, a my musimy reagować w odpowiednim momencie, walcząc wręcz, strzelając lub prowadząc popularne mini. Najlepiej z tych trzech elementów wypada walka wręcz. System jest bardzo prosty, mamy do dyspozycji kilka podstawowych ciosów i widowiskowe sekwencje kończące. Prezentacja walki przywodzi na myśl filmową trylogię, a więc możemy poczuć się jak prawdziwy, tajny superagent. Jeśli chodzi o sekwencję z bronią, to również jest nie najgorzej. Wykorzystano tu klasyczny model taktyczny chowania się za przeszkodami, znany choćby z Gears of War, i tutaj również sprawdza się on bardzo dobrze. Strzelanie nie jest może aż tak pasjonujące jak walka wręcz, ale twórcy starali się ją urozmaicić na wszystkie możliwe sposoby. Dzięki temu w jednej sekwencji do przeciwników możemy strzelać przez drewniane skrzynki, a od czasu do czasu linię strzału przecina pędzące metro.
Najmniej pasjonujące z tego wszystkiego są pościgi. To dlatego, że prowadzenie pojazdu przypomina jazdę samochodzikami w wesołym miasteczku. Teren działań, w tym wypadku Paryż, wygląda miernie, a policja jest na tyle głupia, że nie jest w stanie nam nic zrobić. Nie pomagają nawet pojawiające się w kulminacyjnych momentach tak zwane Quick Time Events, w których musimy wciskać na czas odpowiednie guziki. Dlatego właśnie The Bourne Conspiracy jest grą nierówną. Oferuje wiele emocjonujących zadań i mniej więcej drugie tyle niedopracowanych leveli, które chcemy skończyć jak najszybciej. Jeśli lubicie Jasona Bourne'a i interaktywne filmy z sekwencjami zręcznościowymi, to polecamy. Jeśli szukacie prawdziwych wyzwań, to polecamy dokładniej się rozejrzeć.
The Bourne Conspiracy to piekielnie szybka gra. Naprawdę nie ma tutaj czasu na myślenie.
Jest też piekielnie schematyczna, nie ma tu niczego, czego nie widzieliście już wcześniej.
To lato może należeć do Snake'a, głównego bohatera gry Metal Gear Solid 4. Guns of Patriots dostało w brytyjskim Official PlayStation Magazine maksymalną ocenę 10 na 10.
Uznano, że gra jest bardzo innowacyjna, że jest świetnym zwieńczeniem cyklu i spodoba się szczególnie fanom tej serii, do których my niestety nie należymy. No ale zobaczymy, czekajcie na naszą recenzję.
Czas na gościa. W studiu jest z nami Maciek Kowalski, który jest chyba szefem wszystkich szefów, jeśli chodzi o lokalizację gry Mass Effect na pecety.
Bardzo mi miło, cześć.
Mass Effect to duża produkcja, w związku z czym jej spolszczenie to nie lada wyzwanie. Powiedz, ile czasu zajęło wam przetłumaczenie Mass Effect na polski?
Od listopada do końca maja pracowaliśmy nad tym projektem i walczyliśmy z różnymi rzeczami.
Rozumiem, że przygotowywanie polskiej wersji, to znaczy a ile trwało samo tłumaczenie, a ile nagrywanie kwestii, czyli Marcina Dorocińskiego i Magdy Różczki.
Akurat jeżeli chodzi o tłumaczenie samych kwestii, to sytuacja była troszeczkę łatwiejsza, ponieważ mieliśmy teksty w wersji Xboxowej. Musieliśmy je jednak przerobić tak, żeby pasowały do nagrań. To nam zajęło około 3 miesięcy. Natomiast jeżeli chodzi o pracę głównych bohaterów, czyli zarówno pani Magdaleny Różczki, jak i pana Marcina Dorocińskiego, w tym wypadku 20 bitych dni nagrań po 4 godziny każde.
A jak to wygląda rozmiarowo? Ile to jest na przykład stron do przeczytania, ile godzin nagrań na przykład audio i tak dalej, i tak dalej?
Jeżeli chodzi o głównych bohaterów, no to jest to około 100 godzin pracy, a główni bohaterowie w obu wariantach posiadają mniej więcej 1/3 wszystkich kwestii, czyli no tak trzeba liczyć ponad 300, pod 400 godzin pracy w studiu.
Powiedz, w czym polska wersja Mass Effect będzie lepsza od tej oryginalnej?
W czym Polska? Na pewno w tym, że będzie polska po prostu, czyli dla osób, które mają problemy z zrozumieniem języka angielskiego, no ten problem zniknie. Będzie również troszeczkę, myślę, luźniejsza w niektórych kwestiach, ponieważ no akurat Polacy lubią robić troszeczkę takie lżejsze, nazwijmy to, wersje. Mniej tego kija takiego sztywnego.
Patetyzmu.
O, tak, to Amerykanie, Kanadyjczycy również w tym celują. Tutaj fabuła oczywiście no, nie może zostać zmieniona, tak więc ratujemy galaktykę, ale możemy uratować tę galaktykę nieco z przymrużeniem oka.
Jakieś polskie dowcipy? Udało się przemyśleć Polish jokes o Niemcach na przykład?
Parę polskich dowcipów <laughs> się pojawiło, akurat nie o Niemcach, natomiast kilka sytuacyjnych, zabawnych tekstów tam pada. Nie proście tylko o przytaczanie.
Sami słyszeliście, w polskiej wersji Mass Effect będą polskie dowcipy. My nie możemy się doczekać. Premiera lada dzień. Naszym gościem był Maciej Kowalski. Dzięki wielkie.
Dzięki.
Bardzo mi miło. Cześć.
Niezależnie od tego, czy Igrzyska Olimpijskie w Chinach odbędą się czy nie, my gracze dostajemy elektroniczną wersję. To dlatego, że znicz symbolizujący ciągłość przychodów finansowych producentów gier nie może zgasnąć. Szkoda tylko, że od mrocznych lat 80., czyli od pamiętnego Decathlonu na komputery osobiste, wirtualne igrzyska nie zmieniły się nic a nic. W grze Pekin 2008, podobnie jak w tamtej grze, sprint na 100 metrów polega na jak najszybszym naciskaniu dwóch klawiszy na przemian, aż się odechciewa biegania. Nawet jeżeli dołożyć do tego płotki, przez które trzeba skakać, to i tak ciągle jesteśmy przy tym nudnym i żmudnym, acz postępującym niszczeniem klawiatury lub joypada. Jeżeli ktoś nie lubi tego typu rozrywki, to może śmiało odrzucić około 8 konkurencji bieganych i kolarstwo. Co zostaje? Na przykład skoki. Można skakać w dal, wzwyż, o tyczce i w trójskoku. Każda z tych dyscyplin różni się nieco sterowaniem, ale łączy je prosty mechanizm, w którym liczy się gigantyczna precyzja wykonania. Do perfekcji dochodzi się długimi godzinami, co może zniechęcać amatorów mocnych wrażeń. Warto zwrócić też uwagę na rzuty, z których najlepszy jest rzut młotem. Chodzi w nim o to, żeby nabrać jak najwięcej siły, kręcąc się wokół własnej osi, a potem w odpowiednim momencie wypuścić młot. Do tego dochodzą też konkurencje strzeleckie, jak łucznictwo czy strzelanie do dysków i inne olimpijskie dyscypliny, jak judo, kajakarstwo górskie czy gimnastyka artystyczna. To składa się na imponujący zestaw, w którym nie brakuje dyscyplin, jednak mało jest tych naprawdę wartych uwagi. Większość jest monotonna i nieciekawa, co sprawia, że Pekin 2008 jest grą, w której liczy się ilość, nie jakość. Nie pomaga tu wcale oficjalna licencja Igrzysk Olimpijskich i niezła oprawa graficzna. Odstrasza za to hymn Polski, który słyszy złoty medalista stając na najwyższym stopniu podium. W ogóle nie przypomina to Mazurka Dąbrowskiego. Nawet tego w interpretacji Edyty Górniak ze słowami Jarosława Kaczyńskiego.
Fajnie, że jest gra Pekin 2008, bo lepiej, że są wirtualne igrzyska, niż miałoby ich nie być, czy coś.
Tylko że jak usłyszałem hymn polski, to myślałem, że dostanę zawału. Jestem oburzony i będę interweniował. Pojadę z tym do Strasburga, czy gdzieś.
PC-towcy już grają w Age of Conan Hyborian Adventures, no a co z konsolowcami? Oni dostaną tę grę dopiero za rok, ale za to za 12 miesięcy posiadacze Xboxów 360 będą mogli grać w Conana na jednych serwerach wspólnych razem z PC-towcami.
A najgorzej mają niestety posiadacze PlayStation 3, którzy w ogóle nie zagrają w to świetnie przyjęte MMORPG.
Dawno, dawno temu, w zamierzchłych latach 90. na tak zwanych automatach wrzutowych, to znaczy takich, do których trzeba było wrzucić monetę lub żeton, żeby można było zagrać, zagościła Sega Rally. Wyścigi, które doczekały się z czasem miana tytułu kultowego. Przez kolejne lata gra ukazywała się na kolejne platformy, to znaczy kolejne odsłony tej gry, ale w zeszłym roku twórcy postanowili odświeżyć nieco formułę i wypuścić grę na miarę XXI wieku. Sega Rally w nowogeneracyjnej oprawie. To, co uczyniło tę grę tak popularną, to model jazdy. Nie za trudny dla graczy początkujących, ale też niezbyt łatwy zarazem i na tyle wymagający, że mogą się w to wciągnąć również profesjonalni gracze. Jest tu wszystko. Jest ryk silników, jest adrenalina, no i przede wszystkim wyścigi po kurzu, znaczy w kurzu, nie po kurzu, w błocie, ale także na przykład po asfalcie. No ale najważniejsze są wyścigi po błocie, zdaje się.
To, co zachwyciło wszystkich recenzentów i graczy, jeśli chodzi o nową wersję Sega Rally, to to, że tor, po którym raz przejedziemy, zmienia się. To znaczy, jeżeli 20 samochodów przejedzie przez to samo błoto, to robią się takie kolejny i jeżeli zrobimy kółko i wrócimy w to samo miejsce, to te kolejny znacząco wpływają na to, jak jedziemy po raz drugi przez to samo miejsce. W związku z czym tych torów tak naprawdę nie można nauczyć się na pamięć, bo one za każdym razem wyglądają zupełnie inaczej, zachowują się samochody na nich zupełnie inaczej i to jest największa zaleta tej gry.
Jeśli chodzi o wybór bryk, to mamy tu w zasadzie wszystko. Fury z napędem na 2 i na 4 koła, jest Mitsubishi Lancer Evo 9, jest Subaru Impreza WRX, Peugeot 206 WRC, Citroen Xsara i tak dalej, i tak dalej. Niektórzy jako zaletę Sega Rally wymieniają sztuczną inteligencję przeciwników, to znaczy, że oni tam kombinują, zajeżdżają nam drogę i tak dalej, i tak dalej. Ja jednak wolę ścigać się w sieci. Jak się gra, możecie przekonać się na własnej skórze.
Wystarczy, że odpowiecie na nasze pytanie konkursowe, które dzisiaj brzmi: w którym roku Sega Rally zadebiutowała na automatach wrzutowych?
Odpowiedzi na konkurs wysyłajcie na mail konkurs@gram.pl. W tytule maila wpisujecie Sega Rally, a nazwisk zwycięzców szukacie na www.gram.pl.
Killzone 2, najgoręcej zapowiadająca się premiera na PlayStation 3, ukaże się dopiero w 2009 roku. To oznacza, że nie będzie przedświątecznej wojny pomiędzy Killzone 2 a Gears of War 2. Może to i lepiej, może dzięki temu Killzone 2 stanie się jeszcze lepszą i jeszcze bardziej dopracowaną produkcją.
Najnowsze trailery wskazują na to, że Killzone 2 będzie wyglądała rewelacyjnie. To dzięki silnikowi graficznemu, który potrafi generować fenomenalnie wyglądające efekty graficzne i to wszystko w czasie rzeczywistym. Byle tylko nie powtórzyła się sytuacja pierwszej części gry, w której to oprawa graficzna była największą, o ile nie jedyną zaletą.
Biorę się za tworzenie gier. To słowa samego Stevena Spielberga. Boom Blox to pierwsze tych słów efekty. Jeśli po tej deklaracji spodziewaliście się Parku Jurajskiego czy wirtualnego Indiana Jonesa, możecie poczuć się zawiedzeni. Gra od EA, w której Spielberg maczał swe reżyserskie palce, to coś z zupełnie innej beczki. Tytuł został przygotowany z myślą o całej rodzinie, a nie hardkorowym graczu. Stąd też wybór platformy Nintendo Wii. Bajkowa stylistyka i niezobowiązujący typowo zręcznościowy charakter rozgrywki. Na pierwszy rzut oka Boom Blox przypomina popularną Jengę, grę, w której uczestnicy na przemian wyciągają jeden klocek z dowolnego piętra drewnianej wieży, uważając, by cała konstrukcja się nie zawaliła. W tym przypadku oryginalna Jenga stanowi jedynie punkt wyjściowy dla całej zabawy. Jej zasady zostały tu wykorzystane, ale też rozszerzone o kilka nowatorskich elementów. I tak, wśród zadań postawionych nam przez twórców znalazły się m.in. wspomniana wieża, którą trzeba rozebrać kawałek po kawałku, nie niszcząc jej, ale też konkurencje o zgoła odmiennym charakterze, to znaczy takie, w których dana konstrukcja ma zostać zniszczona przy jak najmniejszej liczbie naszych ruchów, rzutów piłką konkretnie. Im mniej ich wykonamy, tym większa liczba punktów wpadnie na nasze konto. Destrukcję misternych budowli ułatwiają bądź utrudniają szczególne właściwości tworzących je elementów. Niektóre z nich eksplodują w kontakcie z rzuconą piłeczką, inne po zetknięciu ze sobą. Wszystko to sprawia, że Boom Blox niejednokrotnie wymaga od gracza myślenia. Jeśli dobrze pokombinujemy, konstrukcja legnie w gruzach po wykonaniu jednego sprawnego ruchu na zasadzie domina. Ot i cała filozofia tej gry. Plansz, na których możemy się sprawdzać, są tutaj setki. Prócz pojedynczych wyzwań mamy też tryb fabularny i prostą historię, w której meandry nie będziemy się teraz zagłębiać. Dość powiedzieć, że wykorzystano tu wymienione już zasady i elementy. Że nie brzmi, nie wygląda to na zbyt skomplikowanie? O to chodziło. Prostota jest największą z cnót tego tytułu.
Wyciąganie klocków z drewnianej wieży przy pomocy Willota nie należy do łatwych zadań.
Rodzicom, którym trzęsą się ręce, grozi kompromitacja. To już wszystko na dziś, nie mamy dla was nic więcej.
Paweł Truszczyński, Gram TV.
I Marcin Sońta. Jezu.
Widzimy się za tydzień!